No cześć, ja jestem Inar, a dzisiaj, słuchajcie, mam wam do pokazania domki startowe, które będziecie mogli wykorzystać jako swoje pierwsze takie bazy, które będą swoją drogą całkiem spore, więc będzie tam całkiem dużo miejsca i tak nadal mam świąteczny skin, słuchajcie, jest luty. Można powiedzieć, że jeszcze okres świąteczny? Chyba nie, ale słuchajcie, to jest nasz pierwszy startowy domek. I wygląda on na całkiem spory. I taki jest, słuchajcie, bo w środku, dobra, tutaj nie mamy dużo miejsca, ale zobaczcie, że tutaj jest skała. Także w tej skale możemy sobie wydrążyć tyle miejsca, ile będziemy potrzebować. Możemy zrobić tam naprawdę, naprawdę całkiem dużo pomieszczeń. Czyli po prostu kopiemy sobie, robimy jakieś tam pomieszczenia, które nam są potrzebne. I słuchajcie, wbrew pozorom nie jest on w ogóle skomplikowany. Tutaj mamy jakiś kominek, tutaj mamy, słuchajcie, jakiś taki garaż, coś w tym stylu. I jak go wykonać? Potrzebujecie do tego andezytu, zwykłego stone'a, chociaż ten zwykły stone nie jest wymagany, możecie go zastąpić andezytem i cobblestone'em, ponieważ wiem, że żeby zrobić sam zwykły stone, to troszeczkę może nam czasu to zająć. I słuchajcie, co sobie robimy? Robimy sobie, zrobię to ze zwykłego, albo nie, zrobię to z andezytu, słuchajcie, pyk. Robimy sobie tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I to jest nasza taka jakby podstawa. Tutaj sobie jeszcze to troszeczkę przedłużę. Cyk, mamy coś takiego. I słuchajcie, tutaj znowu robimy sobie na 7 wysokości, czyli 2, 3, 4, 5, 6. Ja sobie zrobię na 6 z tego względu, że będziemy potrzebować siódme piętro będzie o w taki sposób. Dobra, to mamy już załatwione. I teraz tak, musimy zrobić sobie wejście. Jeden klocek od prawej strony, czyli raz, dwa, trzy. I tu będą nasze drzwi. Tak mi się zrymowało. I teraz potrzebujemy sprusowych, czyli po prostu świerkowych półpłytek i świerkowych schodków. I robimy sobie coś takiego. Pyk, pyk. I po prostu robimy taki skośny daszek, coś w tym stylu. Tutaj jeszcze sobie dołóżmy. Cyk. Dobra, i tu prowadzimy sobie, możemy to sobie poprowadzić nawet do samego końca. Tutaj nikt nam nie zabroni tak naprawdę. Teraz potrzebujemy zrobić sobie w tą stronę pyk, pyk. Z drugiej strony robimy sobie dokładnie to samo. I teraz zaokrąglamy to, czyli po prostu potrzebujemy półpłytek i półpłytkami to sobie zaokrąglamy. Tutaj możemy sobie zrobić pyk i coś takiego nam powstaje. Potrzebujemy jeszcze trapdoorów, którymi robimy sobie takie jakby półkole. Tutaj widzicie, że tu jest wyżej, a tu jest niżej. Żeby to mniej więcej w taki sposób wyglądało. Tutaj możemy sobie zrobić na przykład okienko, tutaj możemy zrobić sobie drugie okienko i ja wkładam tam trapdory zwykłe, czyli te takie z dębowego drewna. I słuchajcie, cały ten pomysł na domek powstał na Twitterze, czyli po prostu jest to pomysł z Twittera.
I jest to użytkownik, zbudował ten domek, którego nazwy nie wypowiem, bo jest to prawdopodobnie japońska nazwa, także bardzo ciężko byłoby mi to po prostu powiedzieć, ale na pewno znajdziecie link w opisie. Tutaj oczywiście dokładamy sobie tyle daszku, ile potrzeba nam do końca góry, czyli po prostu lecimy sobie cały czas. Tutaj robimy sobie właśnie nasz daszek, poddaszek, coś w tym stylu. Czyli po prostu półpłytkami robimy sobie coś takiego. No i tutaj akurat mam troszeczkę mało miejsca ze względu na to, że podłoże nie jest zbyt nierówne. Dobra, ale mamy coś takiego i tutaj oczywiście dokładamy sobie płotki. Również świerkowe, jak już mówię bardzo często, świerkowe drewno jest moim ulubionym drewnem, także naprawdę bardzo, bardzo dużo go używam. Więc tu się akurat nie zdziwcie, jeżeli większość rzeczy będzie zrobiona ze świerkowego drewna. Cyk. Dobra, i taki sam płotek możemy sobie postawić tutaj. O, dobra, teraz bierzemy sobie cobblestone i oczywiście tutaj wszystko możecie sobie porobić takie, wiecie, takie wstawki z cobblestone'u na przykład albo ze zwykłego stone'u, żeby to nie było z jednego kawałka materiału, bo zawsze jak są wymieszane jakieś bloki, to to lepiej o wiele wygląda. A z drugiej strony robimy sobie, słuchajcie, komin, czyli znowu tutaj dokładamy sobie daszku tyle, ile potrzebujemy. Już nie będę tego do końca robił, z tego względu, że po prostu nie ma sensu. Myślę, że sobie z tym poradzicie. I robimy sobie kominek. Tutaj jeszcze możemy sobie wyrzucić daszek. Dobra, pyk i pyk. I na przykład coś takiego. I po prostu teraz zwykłymi schodkami możecie sobie udekorować ten komin, tak jakby, żeby po prostu on nie był również z jednego kawałka cobblestone'a, bo to nie wygląda za fajnie. Tylko możecie sobie do tego użyć na przykład w taki sposób schodków. Cyk. Żeby po prostu dodać troszeczkę tekstury do tego naszego kominka. Czyli pyk, pyk, tu możecie sobie nawet wyrzucić, a tu zrobić tak. I wygląda to naprawdę, naprawdę całkiem ciekawie. Tak jak tam zrobiłem jeszcze, możecie dodać sobie różne dekoracje w postaci na przykład jagód, krzaków jagód, jak tutaj jakąś wiszącą doniczkę koło kominka dodałem. Tutaj jakieś bale siana, żeby po prostu coś pod tym daszkiem było i całość wygląda naprawdę całkiem imponująco, a jest bardzo proste do zrobienia. Także tutaj macie akurat wolną rękę, jeżeli chodzi o wnętrze. Tak samo będzie w drugim domku. No i cóż, no lecimy sobie chyba do drugiego domku. Drugi domek, słuchajcie, jest Równie prosty. Nawet bym powiedział, że chyba prostszy, chociaż może troszeczkę bardziej skomplikowanie może wyglądać, ale zobaczcie, że tutaj mamy tylko i wyłącznie kształt takiego troszeczkę jajeczka i tutaj mamy znowu kształt kółeczka, coś w tym stylu. Tutaj mamy takie jakby rusztowanie, od którego odchodzi sobie daszek, no i pod daszkiem standardowo mamy jakieś tam bale siana. Bale siana też bardzo lubię, ponieważ bardzo fajnie wypełniają teren. Jeżeli chodzi o środek, to słuchajcie, tutaj mamy drugie piętro, w którym znajduje się farma. No a tutaj znowu w tej górze możecie sobie drążyć tyle pomieszczeń, ile tylko zdołacie. Tak naprawdę cała góra może być pusta i zrobić tam możecie swoje pomieszczenia. Tutaj nie macie akurat znaczy no wielkość góry jest ograniczeniem, ale jak coś takiego, słuchajcie, zrobić? Potrzebujemy schodków, półpłytek, dobra, no i oczywiście tych trapdoorów. I zaczynamy sobie od zrobienia czegoś takiego. Pyk, pyk. Tutaj, słuchajcie, drzewo sobie usunę, żeby mi nie przeszkadzało. Dobra. I dalej lecimy sobie do góry. Cyk, czyli odwrócone schodki. Kładziemy sobie zwykłe kawałki drewna. Dalej robimy sobie zaokrąglenie takie jakby, czyli po prostu kładziemy na sobie schodki. Cyk. Cyk. Dobra. Tutaj kładziemy sobie znowu zwykły kawałek drewna. Potem już normalnie zaokrąglamy sobie górę. Czyli robimy pyk, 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 pyk. Dobra, i mamy to już, słuchajcie, zrobione. Teraz jeszcze potrzebujemy trapdoorów, żeby jakoś to udekorować. Kładziemy sobie trapdoor na przykład tutaj, na przykład tutaj. Cyk i cyk. Dobra. I to musi być, słuchajcie, zrobione na dwa, czyli w taki sposób, czyli każda, no po prostu dwie warstwy musi mieć. Pyk, pyk. Dobra, dajcie, ja sobie to za chwilkę zrobię. Cyk, z tego względu, że to nasze drugie kółeczko będzie tak jakby troszeczkę wciśnięte wewnątrz. Tak jak tutaj zobaczcie, że tu wystaje, a tu jest troszeczkę wciśnięte, no nie? I teraz słuchajcie, zaczynamy sobie od tego momentu, czyli kładziemy sobie tutaj zwykłą półpłytkę, czy tam półblok, jak zwał, tak zwał. I tutaj dokładamy sobie drugą, kładziemy sobie cyk, cyk, kładziemy sobie zwykły blok. Teraz znowu zaokrąglamy. Dobra, pyk, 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 pyk. I tutaj znowu kładziemy sobie schodek. Dobra, i tu możemy już sobie postawić albo schodek, cyk, w taki sposób, albo po prostu dodać sobie zwykłą półpłytkę. I to, co ja zrobiłem, to po prostu wypełniłem sobie to nasze wejście Cyk, zwykłymi deskami. I tam dodałem sobie po prostu drzwiczki, dodałem sobie okno i całość wygląda naprawdę bardzo prosto, ale całkiem ciekawie się prezentuje. Także jeżeli coś takiego wam się podoba, to napiszcie, że podoba wam się domek Hobbita w komentarzu, a jeżeli podoba wam się bardziej ten domek, to napiszcie, że podoba wam się bardziej domek w skale. I wtedy przypnę wam serduszko. No i cóż. No i cóż, niestety w tym odcinku to by było na tyle, także ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, to standardowo łapa w górę, jeżeli nie, to łapa w dół. No i cóż, mam nadzieję, że do następnego i cześć!